Zbliża się 6:30 i zaczynamy dniówkę. Przed śniadaniem obrządek dobrze szedł, także kontynuujemy dobrą passę jeszcze. Nim udam się na odpoczynek, lecę, odkryję siano kiszonki dla jałówek, aby było z czego namieszać dla nich wóz. Teoretycznie mógłbym z silosu wziąć, ale już chcę tam to skończyć, póki sucho, póki jeszcze jest dojazd, nie dopadało, to po prostu zebrać resztę tamtej trawy i mieć z głowy. Także zaczynamy dnióweczkę troszeczkę wcześniej niż normalnie, ale dzisiaj mówię, będzie dzień prawdopodobnie intensywny. Wątpię, żebym zdążył wszystko nawieść, ale im więcej się uda, tym mniej na jutro zostanie po prostu. A już też mnie pili troszeczkę przy gospodarstwie parę rzeczy zrobić, takich jak odkryć kiszoneczkę z kukurydzy, czy tam inne jakieś tam pierdolety do ogarnięcia, wiadomo, jak to wszędzie u każdego. A nawet krówki poprzestawiać gdzieś jakaś tam na wycielenie, bo już odpuszczają, żeby lepsze żarełko jadły. Także jest tych robót pilnych i chcę jak najszybciej zamknąć tamtą działkę. Już czuję w powietrzu opór, ależ dzisiaj się nawozi tego obornika. Jest już prawie 11, a ja dopiero z pierwszym wyjeżdżam. A to rozdać paszowóz, a to zatankować i podczepić pług. No i co? Załadować obornik. Można dopiero ruszać, także chwilę na organizację się zeszło. No ten paszowóz sporo dzisiaj tutaj zamieszania zrobił porannego, no ale niestety bywa i tak. Żeby było inaczej, to bym po 9 wyjeżdżał, bym kiszonki nie musiał odkrywać i bym trochę nawoził. No ale tak jak mówiłem, nie muszę dzisiaj wszystkiego zrobić. Co się uda, to się uda dobrze i 4-5 rozrzutników dzisiaj wywieźć, no to będzie ok. Także lecimy z pierwszym. Tata już tam na polu pewnie o tej porze jest i przekręca te skiby, a my dowozimy towary w międzyczasie. No i tak to sobie działamy na pełnej. Dojeżdżam do pola już z drugim kursem. Powolutku, powolutku i do przodu. Tak gdzieś koło 10 potrzeba, więc dzisiaj nie ma szans, żebym to dowiózł, ale nie wiem, czy widzicie, jaki to zestaw tej wiosny orkę wykonuje. Powody, że NK szarpie pług, są dwa. Pierwszy to taki, że u dużej Waltry była zaczepiona szambiarka, a tutaj Waltra stała już gotowa, pusta, nawet z klockiem Z przodu, więc zaangażować ją do pługa trwało naprawdę kilka minut, gdzie dużą Valtrę to bym jeszcze z 15 minut poświęcił, żeby spiąć 15 minut więcej. A drugi powód to taki, że prawdopodobnie już wszystkie orki będzie NK wykonywać, nie będzie rozszczepiana, jeżeli pogoda pozwoli, bo duża Valtra będzie śmigać sobie z szambiareczką, a ten ciągniczek będzie już po prostu sobie orał. Także organizacyjnie w ten sposób mi wychodzi lepiej. No, a do zawiezienia tutaj screena pole idzie, już niedużo zostało. Tyle, że mówię, żeby to było na gromadce tutaj, to by zajęło mi całość 2 godziny ta robota. A że gromadki nie ma, trzeba z płyty wozić, to zajmie prawie 2 dni. <laughs> No ale niestety, pomalutku działamy. No i powoli do przodu. 13:20, czwarty rozrzutnik załadowany. Nie wiem, czy jeszcze z jeden mi się uda, czy to już ostatni. Oj, poradyjko. Kierownica. A się wam muszę pochwalić. 2 lata mam ten ciągnik i dopiero się szczaiłem, że na P zaciąga się hamulec ręczny na parkingu. <laughs> Taki ze mnie operator, mówiąc szczerze. Ja się zastanawiam, na jaki czort TP, jak tutaj ręczny z boku jest. No, to się dowiedziałem. <laughs> Wczoraj dopiero. Ja cię kręcę, no. To się nazywa specjalista od John Deere'ów. Jak człowiek całe dorosłe życie, można powiedzieć, Valtrą jeździł, to nagle się zachciało John Deere'a, to takie kwiatki wychodzą, ale ogólnie fajny bajer, fajny bajer, podoba mi się, podoba. Powiem wam, że może dzisiaj dużo nie wywiozłem, ale za to parę fajnych ujęć z drona udało się pyknąć, także będziecie zadowoleni. <laughs> Dobra, zobaczymy dalej, coś się może wymyśli. Dochodzi godzina 15. Właśnie wyrzuciłem piąty kurs dzisiaj. Wiem, szału nie ma, ale mam dla was niespodziankę. Jeszcze może być tak, że dzisiaj plan będzie zrealizowany, czyli będzie działka nawieziona. Tata przed chwilą zjechał do domu, właśnie zaorał to, co było wczoraj wywiezione.
A ja zrobiłem sobie taki sprytny plan, żeby dzisiaj skończyć. Nie wiem, 3 może wystarczą, może być przy mało. Jeszcze ze 4 będą potrzebne, czyli jakieś 2,5 godziny roboty zostało. Tak mniej więcej 45 minut trwa kurs, niecałe, no tak 40-45 minut. To zależy z którego po końca pola. No to tak plus minus 2,5 godziny pracy. Zobaczymy, co z tego uda się dzisiaj wyrzeźbić jeszcze. Jak widzicie, oporowo 4 dychy nie schodzi, bo na szutrowej drodze omija się dołki. Niegdyś ta droga była przed paroma latami zrobiona. Piękna była ta żwirówka, wam powiem, że cisnęło tak jak po asfalcie. Zrobiona na cacy, ale wiedziałem, że to długo nie potrwa. Prędzej czy później te dołki się pojawią. Chociaż szczerze mówiąc i tak długo wytrzymała ta żwirówa bez łatania. Ciągnik nie gaśnie, druga zmiana pojechała. Sąsiada poprosiłem trochę o pomoc. Ma czas, to w trakcie obrządku ze 2-3 razy mi wywiezie. Już mało zabraknie tam. No i powiem wam, że dzięki uprzejmości i życzliwości i sąsiedzkiej współpracy udało się nie dość, że plan zrealizować, ale jeszcze kurde ponad miarę, bo ja zakładałem, że jutro rano będę dowoził. A dzisiaj jest już działka nawieziona kompletnie. Adrian wywiózł mi 4 kursy, czyli w sumie 9 dzisiaj wyjechało. Całkiem, całkiem zacnie jak na późną godzinę, o której zacząłem. Więc naprawdę jestem zadowolony. No i zostało tylko tam doorać ze 2 hektarki, ale to już jutro. Patrzyłem na prognozę pogody godzinową, to gdzieś tak koło północy niewielki deszczyk ma spaść i później ma być już gdzieś do 11 bez opadów, także powinno się jutro zaorać bez problemów większych. Jeżeli będą, to trudno, jeżeli nie, no to całkiem fajnie mi to uda się spiąć. Póki co to, co wczoraj było natrząchane, tak jak mówiłem, jest zaorane. Ja kończę obrządek, tutaj zgarniam resztki obornika, co się rozsypały. Podgarniam krówką i mam praktycznie finito. Czekam na Adriana, jak przyjedzie z ostatnim kursem i będzie cacy. Tak jak mówiłem, 2,5 godzinki gdzieś mi pomógł, ale dużo. Ja sobie tutaj spokojnie obrządzałem, w międzyczasie mu tam załadowałem.
I jest lux, dobra, bo tutaj słabo słychać będzie przy tym zgarnianiu. Widzimy się za moment. No i oficjalnie po obrządku jeszcze tylko uczepię wycinak. Ja standardowo sobie wieczorem już przygotowuję ładowarkę, żeby mieć na rano gotową, spiętą z wycinakiem. Niegdyś to była szuflada obornika. Półtora roku temu rano pierwsza w użytku, a teraz wycinaczek. No właśnie. Pyk. Podczepiam, tylko dzisiaj śruty nie przygotowałem na jutro do wozu, ale trudno. No i na zakończenie standardowo już nurski monolog. Wszystko ogarnięte, przewalone, co miało być przewalone i zaraz uciekam do domu zmontować wam film. Musicie wybaczyć, bo niestety dzisiaj już nie chce mi się z drona ściągać tych plików i montować czegoś pod muzykę, ale na pewno te materiały, które gromadzę tym swoim małym statkiem powietrznym, gdzieś tam będą wykorzystane, także wkrótce będą użyte. O, Zenek się włączył, jak standardowo monolog, to i Zenek musi buczeć w tle. Generalnie dzisiaj, jak widzieliście, dzień tak szedł, zaczął się nieśmiało, poszło z początku jak krew z nosa, pierwszy rozrzutnik przed 11 dopiero wyjechał, ale finalnie summa summarum udało się ładnie dzień zakończyć. Końcówka dnia była naprawdę świetna, wszystko poszło z pyty, można powiedzieć, jeszcze w ciągu dnia, wiecie, ja wywoziłem, a to w międzyczasie, a to śruta przyjechała, a to to, a to tamto i także miałem takich naprawdę przerw, powiedzmy sobie, że 15-20 minutowych multum i tak do obiadu mi szło kiepsko, a dzisiaj wyjątkowo po obiedzie, jak zjadłem obiad, załadowałem rozrzutnik piąty, pojechałem, przyjechał Adrian, nim przyjechał jeszcze szósty, załadowałem i wziąłem się za obrządek. To Betlejemkę ogarnąłem, pościeliłem, śruty podawałem, wody nalałem wszyściutko, także tutaj robiłem, co zdążyłem, przyjechał następny i tak w międzyczasie mu ładowałem, szybciutko to szło naprawdę, a w międzyczasie sobie obrządzałem spokojnie. No i finalnie po obiedzie więcej wyjechało tego obornika jak przed obiadem. Także u mnie to odwrotnie dzisiaj zadziałało, ale finalnie jestem zadowolony. Jutro, aby to przyorać i dzień sobie jutrzejszy zrobię taki przerwy przy domu, tak jak mówiłem, kiszonkę ogarnąć, domieszać śrutę, tam dołożyć śruty sojowej i paszę tą na stację zamieszać, przesypać w mieszalniku. No plus jakieś tam rzeczy, drobiazgi przy podwórku, nie wiem, może zdąży się USG po południu na stadzie zrobić, zobaczymy, jak tam dzień się będzie układał, ale mam nadzieję, że to się uda zrealizować. Jutro może przed śniadaniem, jakbym odkrył kiszonkę z kukurydzy, to już by było naprawdę coś.
To już by później było, można powiedzieć, z górki i jakoś tam dzień by się wykorzystało. A w czwartek zobaczymy, co w czwartek może z Betlejemki obornik się wybierze, jak już rozrzutnik uczepiony, pług uczepiony, to jechać za ciosem, wybrać obornik z Betlejemki, resztę z płyty i być może już zakończyć wywożenie obornika wiosenne i zostanie mi tylko gnojowica. A to już pójdzie, można powiedzieć, z kopyta wtedy. Sztąbeczką to będzie ubywać. Co do mieszadła do zbiornika, to będzie pewna niespodzianka, coś się udało ogarnąć ciekawego. Miejmy nadzieję, że wkrótce będę mógł Wam zaprezentować. Także co, kończymy dzień, nie przedłużam zbędnie tego monologu, żeby Was nie zanudzać. I co, widzimy się w jutrzejszym daily. I taką małą prośbę mam, bo ostatnio coś na kanale mi spadła aktywność, żebyście tam zrobili czadu, żeby algorytmy podskoczyły, taka moja prośba. To wiecie, dla mnie to jakiegoś większego znaczenia nie ma, bo tworzę te daily dla tych widzów stałych, którzy lubią te dobranocki oglądać, ale miło, jeżeli to tam na tych słupkach jakieś odzwierciedlenie ma, to zawsze jakaś tam większa motywacja do nagrywania jest i chętniej się sięga po telefon w trakcie pracy i nagrywa. Co do GoPro, czekam z tym GoPro, niebawem może powróci i jakość też będzie lepsza, póki co no niestety czym mam, to nagrywam. Także dzięki wielkie z góry za pomoc i do następnego.